Hejka, tu Kamykos. Dzisiaj zapraszam Was do gry Roblox. Zagramy sobie w nową gierkę, którą odkryłem. FortBlox się nazywa. Zobaczymy, czy mnie rzuci od razu, czy będziemy musieli czekać. Bez minutę do czekania. No także ta gierka to jest takie strzelanka. Lądujemy z spadochronem, musimy sobie zdobyć broń i wszyscy siebie atakują. I ten, kto zostaje, przeżywa, na końcu wygrywa. Tak, a ja pewnie będę ginął od razu. Ale może nie. Zagrałem może jedną grę, tak żeby zobaczyć, jak to działa. A działa tak nawet. Mam nadzieję, że będzie... Nawet mi się podoba. Nawet mam nadzieję, że wam też będzie się podobało. <clears throat> Jeszcze 15 sekund nam pokazuje. Można zagrać, jak widzicie, tutaj w zespole do 4 osób. Także byłoby fajnie, jakbyście chcieli też zagrać, to możemy... O nie, wyrzuciło mnie, czy nie? Nie. Okej, jesteśmy w przygotowaniu. No zobaczcie, to wygląda właśnie w ten sposób. Nie dokończyłem. Jakbyście chcieli ze mną zagrać, to zapraszam. W komentarzu możecie wpisać swój nick. Widzicie, jaki mam nick też na... Pan mnie tu z siekierką chce zabornąć. A odczep się tą siekierką ode mnie. O matko, aż za 80 go trafiłem. Za 160 go trafiłem. Dobry jest ten rewolwer. Ale już nie mam pieniędzy. Nie mam broni. O, i lecimy. Gra się zaczęła. Musimy wyskoczyć z tego balonu. Nie wiem, co to jest w sumie. Spróbujemy polecieć tam. Wylądujemy, będziemy mieli snajperkę, to będziemy tu z tej snajperki strzelali.
Zobaczymy, co dostaniemy. Snajperki nie było, ale broń mam jakąś już. 150 metrów od nas jest ktoś. No to spadłem. Dobra, słuchajcie. Na pewno jest broń jakaś. No, bierz to. O, bańka. Poczekajcie, weźmiemy tutaj, wejdziemy sobie. Zużyjemy sobie to. Będziemy mieli tarczę. I mamy broń. Mamy dosyć dużo tej broni. 7 metrów od nas jest ktoś. Tam wiem, że u góry jest, może być też fajna broń. Z tego tam idę. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. O, widzicie takie coś różowego, to tak zmienia się tak jakby obszar do walki. Ja będę się zaraz uciekać, bo tutaj idzie w tą stronę właśnie. O, a tu nie ma broni. Że trzeba iść stąd jak najszybciej chyba. Mhm. No, niestety. Dobra, idziemy gdzieś tutaj. Teraz mnie ktoś tutaj namierzy chyba. Tam biega jakiś gość. To widziałem kogoś, czy mi się wydawało. O, tu był, no właśnie. No, mnie załatwił. Miał shotguna, jeden strzał mu wystarczy praktycznie, ale zostało mu 11 życia, widzieliście? A, bierze apteczkę sobie. No. Także to o to chodzi. Zaraz zagramy kolejną grę. Prawie, prawie. Także zapraszam Was do wspólnej gry. Trzeba tutaj zmienić na Battle Royale i wejść do lobby. Tu można sobie zrobić kogoś, na przykład dodać. Karmelek. Proszę, Neymar jest nawet. Ronaldo. Sami znani piłkarze. Pokażę Wam jeszcze jedną taką rozgrywkę, a potem pokażę Wam taką rozgrywkę jeszcze, bo to jest druga wersja, gdzie można grać cały czas praktycznie się do kogoś strzela. Jeśli się zginie, to gra się dalej, nie kończy się gry.
Czy doprosimy kogoś sobie? Kamykos. Janeczek graczem. Co za imiona śmieszne. Dawid Poto. Big Pepa. O, świnka Pepa. I bekon. A nie, bakon. Ciekawe. Świnka Pepa obok bekonu. FortBlox, tak jest. No. O, to jest jakiś morderca na czarno ubrany. Skina, zobaczcie. Kukła jakaś. A nie, on się nie wczytał. Dobra, zobaczymy, jakie tu są bronie. Snajperka, o, super. Patrzcie, jak fajnie. Pach, nie ma. Mało zabiera, tylko 50 zabiera. Ale bo on tak szybko strzela, skubana. A. Ta zabiera 33, 66, jak się trafi w głowę. O, głośno było. Słuchajcie, to było głośno. Tu ktoś wyskoczył. Może tym razem polecimy gdzieś indziej. Słuchajcie, bo tutaj polecieli wszyscy. A ja polecę tu. Tu jest jakiś... Mam tarczę. I assault rifle. Tam coś było, jakaś jest broń, ale tam nie wejdę. Słuchajcie, dobra. Pustynia. W sumie to mogę sobie wziąć i wypić ten. Tak chyba zrobię, że wypiję. Tu mnie chyba nikt nie zabije. A jest gościu. To był gość. Był gość. Walka, walka.
O, załatwił mnie. Janek graczem. Gratulacje, Janek. Dobrze, dobrze, to ja zagrałem źle. Janek zagrał dobrze. To dobra, teraz wam pokażę jeszcze tą ostatnią możliwość zagrania rozgrywki. I napiszcie mi w komentarzach, czy wam się podoba ta gra. Chcielibyście, żebym więcej nagrał z tego. O, od razu już mnie tutaj wyrzuci. Także tutaj polecimy. A, tu biega chłopak jakiś. No, jest broń. Mam snajperkę, super. Pijemy tą snajperkę sobie. Najpierw to wypijemy tarczę. A to będzie niesportowe zachowanie, ale cóż. I zabiłem go. Nawet nie zdążyłem wziąć broni. Ale amunicję mam. Tutaj będzie mi trochę lepiej szło, widzicie chyba. Kolejną snajperkę dostałem. Dobijemy go młotkiem? Kolego, sorry. O, dobił mnie. No cóż, no i to tak to wygląda właśnie. Zagramy tak jeszcze raz może, co? To jest szybka rozrywka, o, rozgrywka. Lądujemy tutaj. Są jacyś przeciwnicy met ode mnie. Dobra, bierzemy medkita. No, bierz skrzynkę. Tam jest gość pode mną, widzicie? No, 80 życia. Dobra, mam broń. Teraz do niego spadniemy. Nie, żeby tu ktoś był. Weźmiemy broń może. Coś tu leciało, czy mi się... Czemu nie mogę tego wziąć? Niebezpiecznie tak wchodzić po drzwiach.
No nie. No nie uciekaj mi tutaj. Gdzie mi uciekasz? Aj Boże. Mogę go rozwalić? Rozwaliłem dziada. Ha, ha, ha. O, coś tu chodzi. A mam shotguna. Co tutaj wypadnie? Shield. Weźmiemy sobie shielda. Shotgun. Gdzie on tu wlazł? Uciekł gdzieś. Gdzie idziesz, kolego? Gdzie idziesz? Drugi raz go wywaliłem. Oj, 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 tu lepiej nie wychodzić. Bo coś mi się wydaje, że tam ktoś będzie strzelał do nas. To może być łatwą przynętą. O, skrzynkę to weźmiemy sobie. Medkit. Medkitów to mam tyle. Tutaj co będzie? Kill pocket jakiś. A mnie załatwił. No, widzicie, to wygląda tak ta gra. Mam nadzieję, że Wam się podobał filmik. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Możecie dać też komentarz, a będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie <laughs> mój kanał. No, to by było na tyle. Dzięki, do zobaczenia, hejka, pa pa.